I siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale, ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek z Dying Light 2. Nie będę niepotrzebnie przeciągać, zachęcam was serdecznie do dawania łapek w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali, no i życzę wam miłego oglądania. Jedziemy! Najpierw sobie pójdziemy do kupca. Chcę zobaczyć, czy nie ma jakichś ciekawych schematów do wykupienia, plus sprzedać niepotrzebnie rzeczy.
Myślałem, że można im ufać. Bardziej już chyba nie mogłeś tego spierdolić. Łatwo ci mówić, bo cię tam nie
Już kasy mamy coraz więcej. O, fajne okulary. Legendarne.
było. I bardzo tego żałuję.
Sprzedamy też niepotrzebne rzeczy od razu. Coś jeszcze? Dobra.
Zabiłbym gnojków na miejscu.
Teraz rzemieślnik. Może jakieś schematy fajne będzie miał. Świetlik UV. Medykament. Do wydajności. Ognista strzała. Pożoga. Modyfikacja rękojeści. Doładowanie. Dociąża będzie często zadawaniem obrażenia. Ulepszę sobie lek. Okej, więc jeszcze nie mogę ulepszyć. Większa wytrzymałość. Tam jest tak. No ale kupimy. Mam kasę, trochę to mogę kupić.
Jeszcze i tak mi zostało sporo.
Tworzę i sprzedaję.
Kupiłbym sobie lekarstwa. Wszystkie. Odporność. Pomagacz mięśni. Nie. O, spodnie fajne. I buty fajne. Legendarne. To sobie kupimy, założymy.
Najlepsze towary.
Ok. Sprzedamy teraz niepotrzebne rzeczy.
Zło szydło z worka.
Dobra.
Pieprzony pierdol jest po stronie espeków.
Trochę handlu zrobiliśmy. Teraz trzeba zająć jakimiś questami. Mamy tu jakieś aktywności. To by trzeba było zrobić najlepiej w nocy. Oznacz miejsce. Centrum Genomiki THV. To poczekamy sobie do nocy i spróbujemy zrobić, by te inhibitory zdobyć. Tylko czy ja mam jakieś wspomagacze odporności? 8. To jest szansa, że dam radę.
Przez tę niedorzeczną blokadę centrum od miesięcy nie widziałem swoich dzieci.
Dobra, gdzie jest to, gdzie ja muszę wejść? Aż tam? Nie, niemożliwe. Anomalia GRE. To jest tutaj.
Ojejku, pościgi głupie. Coś jeszcze? Kuźwa, słyszę głosy i nie widzę ich, to jest irytujące.
Aiden? Ty jesteś Aiden?
Okej, pościg dobiegł końca. Teraz muszę znaleźć... Tu jest ten znacznik. Kuźwa, wyjedz. Anomalia GRE. To leży upiora, potężnego zarażonego, który wypacza okolice i wskrzesza latającego wrogów. Aby zmierzyć z upiorem, wejść na obszar anomalii nocą. Gdy pokonasz upiora, tworzy się pobliski pojemnik, w którym znajdziesz inhibitory. To jest ten koleś. Nic nie robi, tylko skacze.
Zadzierasz z SPK-ami? Gdy doliczę do 10, masz tu przyjść.
Trzeba te pobijać teraz.
Co to było do cholery? Ostrożnie, facet nie popierdoli. A masz, dupku!
Kuźwa. Jeszcze mi się trafiło walczyć z...
Poćwiczmy rzuty. Byłem się rozgrzać.
Kuźwa!
Już jesteś martwy. Dorwę cię. Posmakuj tego.
Jeszcze ktoś? Kuźwa. I na mnie rzucili głąby. Przecież my sojusznicy jesteśmy, idioci. Kto jeszcze? Kuźwa. Okej. Weźmy sobie ten. Jeszcze coś? Tylko tyle? Myślałem, że to więcej będzie. Dobra, dostaliśmy inhibitor, to walniemy sobie całość.
A tu są grzybki. Tu sobie grzybki weźmiemy. Kolejny wyjec. Nie ma już nic fajnego tutaj? Nie, tylko to było. Szkoda. Dobra, trzeba wrócić do bezpiecznego miejsca, jakiegoś najbliższego. Piekarnia. I się zwijamy stąd.
Aiden? Ty jesteś Aiden?
Ej, jesteśmy. O, co masz dla mnie? Jakieś zlecenie?
Znasz mnie?
Tak, w sumie to liczyłem, że na ciebie wpadnę. Pozwól, że się przedstawię. Jestem Rahim. Prowadzę Sparkera, postapokaliptyczną usługę randkową.
Usługa randkowa? W sumie to chętnie bym kogoś bliżej poznał. Rozumiemy się. Mów.
Chętnie opowiem. Wprowadzę cię w temat. Tylko wiedz, że stworzyłem ci już kartę.
Wow, że co?
Stworzyłem ci profil.
A, profil. Na karcie. A na cholerę.
No, to moja praca. Może i świat się skończył, a nasi najbliżsi zmienili się w krwiożercze potwory i snują się po ulicach, ale to nie znaczy, że ludzie przestali być samotni. Właściwie to <laughs> właśnie dlatego są teraz samotni.
Czyli twoje karty pomagają ludziom się poznać.
W skrócie tak. Jak ktoś chce kogoś poznać, przychodzi do mnie, a ja go rysuję. Nieźle mi to wychodzi, a przynajmniej tak twierdzą. Malunki umieszczam na karcie i wystawiam na tablicy randkowej.
Jeśli ktoś jest zainteresowany, daje znać. I voilà, jest romansik. Nie zawsze długotrwały, ale akurat to nie jest w tym przypadku żadna nowość. Ale teraz jestem w ciemnej dupie i potrzebna mi pomoc.
No jasne.
Jakiś kutas podszył się pode mnie i podrobił kilka kart. Można je znaleźć w całym mieście. To niedopuszczalne. Psuje moją reputację i dezorientuje mi klientów. Ktoś musi pozbierać te fałszywki i przynieść je do mnie. Ponoć to beztalencie zginęło w ciemnej strefie, więc mam typa z głowy. Znalazłem też większość podrobionych kart. Zostały jednak dwie, których nie zdobyłem. Przynieś mi je, a ja dam ci kartę, którą zrobiłem dla ciebie. Sprawdź mapę na ścianie. Zaznaczyłem miejsca, w których mogą być fałszywki.
Dobra, ale to sobie zrobimy za dnia. Jest tu jakaś możliwość na przeczekanie? Chyba nie. Przynajmniej pozbieram te. Coś tu ciekawego jeszcze jest do wzięcia. To na wszystko. Muszę znaleźć miejsce, gdzie jest bezpiecznie. Okej, bazar. Tam jest bezpiecznie na pewno. No i bazar nie jest daleko zresztą.
Przez tę niedorzeczną blokadę centrum od miesięcy nie widziałem swoich dzieci.
Lubię ten zapach. Masz coś do picia? Ani kropli. Sam bym się napił.
Dobra, sprzedamy rzeczy niepotrzebne i poczekamy sobie do dnia.
Ty w ogóle słyszy? Łatwo ci mówić. I bardzo tego żałuję.
Wyszło szydło z worka. Pieprzony pierdol jest po stronie espeków.
No dobrze, moi drodzy widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam was do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!